Historia Jeremiasza pokazuje, że nie ma sensu spodziewać się dobra, jeżeli postanowiliśmy je wykonać wobec drugiego człowieka. Drugi człowiek zazwyczaj tego nie dostrzega. Kiedy przyjmuje już dobro, to wtedy w dalszym ciągu zajmuje się sobą, bo przecież przyszedł do ciebie po to, żeby roszczeniowo domagać się jakiegoś działania z twojej strony. Jeremiasz użalał się nad sobą, właśnie pytał się Pana Boga, czy za dobro płaci się złem? Myślę, że Jeremiasz rzeczywiście jest prorokiem Starego Testamentu, bo gdyby mógł, a nie mógł, ale gdyby mógł posłuchać świętego Pawła o tym, że zło dobrem zwyciężaj, to wtedy zrozumiałby, że jego dobro wykonane bez spodziewania się jakiejkolwiek wdzięczności mógłby pomniejszyć to zło, które jest w otoczeniu. A tak to Jeremiasz no trochę politował się nad sobą i to wszystko.